Ok, kolejnym krokiem będzie w ogóle rozpoznanie, no, co będziemy robić, w jaki sposób działać. Ja już tutaj przekopiowałem jakby taką początkową, zupełnie startową tabelę, która jest punktem wyjścia i która jest spisem jakichś sprzętów komputerowych. Są tu laptopy, jakieś monitory, jakaś stacja dokująca, no i różne jakieś inne, inne, inne sprzęty. Kolumna z numerem seryjnym, data zakupu, rodzaj urządzenia, czyli pewnie laptop, monitor, stacja dokująca, all in one i chyba tyle. Później symbol, który jakby na podstawie chyba urządzenia jest generowany, cena zakupu, unikalny numer I D, który się w jakiś tam sposób mm, tworzy na podstawie formuły, korzystając jakby z daty, z, z numeru porządkowego, z daty, z numeru seryjnego i z symbolu urządzenia. No i to jest unikalny numer, który gdzieś tam jest naklejany na ten sprzęt, żeby on mógł zostać zidentyfikowany w łatwy sposób. Kto ma ten sprzęt, jakaś mm, opis, praca biurowa, środek trwały, kod środka trwałego. No i to jest jakby ta tabela wyjściowa. No i zanim w ogóle zaczniemy coś tworzyć, no to musimy się zastanowić, co my chcemy stworzyć. No i ja sobie zawsze robię taką analizę albo gdzieś wypisuję to sobie w jakimś dokumencie. Teraz sobie skorzystamy z Worda, będzie tu zainstalowany. Zrobię sobie nowy dokument, od razu go sobie zapiszemy w tym komputerze na dysku C, projekt, no i nazwijmy go projekt dokumentacja. To nie będzie jakby pełna dokumentacja projektowa. Chcę po prostu yy, tak z grubsza opisać i zanalizować, co będziemy chcieli zrobić. Czyli to jest jakby tabela wyjściowa, spis, który w tym momencie zakładamy, że on jest uzupełniany w taki sposób, że w momencie zakupu sprzętu jest on wpisywany do tej tabeli, jest nadawany ten numer identyfikacyjny i jakby koniec ym, prowadzenia tej identyfikacji tego sprzętu. Nie ma tutaj żadnych dalszych działań, czyli jak sprzęt się popsuje, to go stąd nie wyrzucamy. Jak ktoś, nie wiem, odejdzie z pracy i, i, i odda ten sprzęt, ktoś zamieni się, nie wiem, monitorami albo, albo biurami, no i jakieś takie różne inne rzeczy, no to wtedy tutaj w ogóle jakiś ark sobie dodamy, jakiś Jan Kowalski, wszędzie są Nowaki, to będzie Kowalski. No i brakuje jakby takiego spisu, co by się mogło dziać. E, oczywiście też bierzmy pod uwagę, że to jest taki projekt trochę pokazowy i, i większość tych rzeczy y, jakby na taką skalę, gdzie jest to spis jakiegoś, jakichś sprzętów, to można by to robić ręcznie, bez tam e, korzystania z V B A i, i, i zrobienia do tego tak naprawdę aplikacji, no ale to jest tak jakby, żeby pokazać, mm, co jest po prostu możliwe e, do zrobienia. Więc co ja bym tutaj chciał? Ja chcę mieć na pewno spis wszystkich sprzętów, więc to będziemy chcieli mieć y, zrobione. I w tym spisie sprzętów chcemy mieć możliwość na pewno dodania nowego sprzętu. I teraz się zastanawiam nad, czy chcemy mieć możliwość edycji, jak się pomylimy. No myślę, że tak, ale trzeba mieć na uwadze, że ta edycja będzie właśnie służyła tylko do poprawy jakichś literówek. No zrobimy sobie tą edycję, zrobimy też sobie usuń, niech będzie to tak standardowo. Ale ja bym chciał, żeby wszelkie działania z danym sprzętem były jakby tworzone w taki sposób, że jeżeli robimy przeniesienie laptopa na przykład od osoby Agnieszka Nowak do osoby Zuzanna Nowak, no to ten laptop jak był kupowany w tej tabeli wszystkich sprzętów, on był przeznaczony dla Agnieszki Nowak, ale wykonało się zdarzenie przeniesienia od Agnieszki do Zuzanny i to będzie w tej historii tego sprzętu zaznaczone, czyli nie chcę działać tak, że ja edytuję sobie tą osobę i zamiast Agnieszki Nowak będzie już tu Zuzanna Nowak, tylko ja chcę wiedzieć, że to pierwotnie miała Agnieszka Nowak, a dnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego szóstego dziesiątego został ten sprzęt przekazany Zuzannie, Zuzannie Nowak i chcę mieć o tym to odnotowane, więc sobie zrobimy coś takiego jak spis akcji. No i będziemy definiować na pewno przeniesienie, może serwis sobie zrobimy, że jak jakiś coś jest na serwis oddawane. E, może sobie zrobimy przeniesienie, serwis, nie wiem, awaria i coś jeszcze może z takim sprzętem stać, likwidacja i będziemy ewentualnie jeszcze myśleć. Wydaje mi się, że to może być lista otwarta, ten spis akcji i sobie po prostu użytkownik będzie, znaczy będzie miał zdefiniowane e, kilka takich podstawowych, no ale będzie mógł dodać, dodać własną, w ten sposób będzie to chyba e, najlepsze w tym momencie. E, no i ostatnia rzecz, podsumowanie, no bo spis akcji będę robił do jakiegoś laptopa i podsumowanie ma polegać na tym, że wybieram dany sprzęt i mam wyświetloną pełną listę zdarzeń i aktualne dane. Taki może jakiś dashboardzik do tego zrobimy, coś się tutaj pokombinuje. No i te, te nazwy kolumn na pewno będziemy, będziemy chcieli zmienić, na pewno będę chciał jakieś uwagi, na pewno będę chciał, kto tej zmiany dokonał. I no, tworząc taką dokumentację, teoretycznie powinniśmy już to na tym etapie dokumentacji mieć rozplanowane i zrobione.
Ale nie będę tego w tym momencie rozpisywał, sobie zawsze biorę kartkę, gdzieś to sobie rozpisuję, później to, to przenoszę dopiero do pisania. W tym momencie tak naprawdę szkoda mi trochę czasu, żeby, żeby się tym dokładniej zajmować, żeby ten temat przeanalizować. No, z tego powodu, że jakby on nie jest komercyjny, to po pierwsze, a po drugie on jest taki pokazowy, więc tutaj będziemy się na, na bieżąco zastanawiać, co gdzie moglibyśmy dodać, jakie są możliwości w Excelu, jak możemy coś wykorzystać, więc tak bardziej w tą stronę, dlatego tylko i wyłącznie tak obrazowo sobie piszę, co tutaj chcę, żeby było. Czyli będziemy mieli spis wszystkich sprzętów, no i to będzie coś ala, ala taka tabelka. Następnie będzie spis akcji, czyli tabela, gdzie, gdzie te akcje będą zapisywane. No i też możliwość wyboru sprzętu i kliknięcia, nie wiem, wykonaj akcję, coś, coś w ten deseń. I dalej podsumowanie, czyli jakiś dashboardzik, gdzie wybieram sobie sprzęt, no i widzę całą jego historię i to, co jest z nim na bieżąco. No i może jakiś dashboardzik zrobimy z ilością sprzętów bieżących, ilością sprzętów em, takich, które są, nie wiem, zlikwidowane albo wolne, że nie wiem, przyjdzie nowy pracownik i możemy mu dać jakiś sprzęt, bo nie wiem, ktoś zakończył pracę, oddał i jest ten komputer wolny, tylko wymaga, nie wiem, sformatowania i jakichś tam dalszych działań. No i, i parę tutaj feature'ów też sobie wrzucimy. E, ja chciałbym dodać coś takiego jak panel administratora. Kompletnie jest tutaj potrzebny, ale chcę pokazać, jak coś takiego się robi. W tym panelu administratora będziemy sobie kilka rzeczy e, ustawiać, takich jak, nie wiem, ustawienia mm, kopii zapasowej, być może ustawienia użytkowników. Tak, zrobimy sobie użytkowników i, i, i będziemy ich tam ustawiać. I być może definicję tych spisów akcji, spis akcji, definicja i coś się być może jeszcze wymyśli, na przykład spis rodzajów urządzeń też może tam być. Tutaj chodzi o to w tych, w tych spisach, no bo tworząc sobie jakąś listę wyboru, nawet działając po prostu w Excelu, jeśli chcę, a zrobimy sobie coś takiego, wrzucę to do tego arkusza, usunę, usunę duplikaty, no i zostaje mi coś takiego. No i teraz, żeby była to lista wybieralna, oczywiście teraz nie będę mm, lista sprzęty, nie będę tego robił dynamicznie, żeby mi się po prostu ten zakres zwiększał w momencie, w którym coś bym dopisał, więc będą tylko cztery sprzęty, no ale w tym momencie, w tym miejscu ja już mogę sobie na podstawie tego e, zrobić mm, dane i tutaj mamy sprawdź poprawność danych, to on jest tutaj gdzieś ukryty, usuń duplikaty, Tak to jest, jak to jest tutaj. Dobra, to jest tutaj ukryte <laughs> tym małym przyciskiem. Lista. No i teraz klikam F trzy, żeby wybrać tą listę sprzętów. No i mam już tą listę z możliwością do wyboru, więc po prostu w tym panelu administratora e, będzie po prostu miejsce, gdzie będzie można te rzeczy e, uzupełnić. E, no więc jeżeli panel administratora, no to już zrobimy to logowanie, żeby było. Kopie zapasowe pliku. Później o założeniach logowania i kopii zapasowych będziemy sobie rozmawiać. No i myślę, że na ten moment yy, to by było mniej więcej wszystko, więc zaczynamy praktycznie od takiej białej kartki, gdzie tu nic nie mamy. No i będziemy sobie powoli z tym działać. Ten plik tutaj z dokumentacją yy, będzie zostawiony, będziemy czasami zerkać, może coś dopisywać, yy, zobaczymy.